Rytuał urodzinowy. Czy wiesz, że Twoje urodziny są dla Ciebie nie tylko zmianą Twojego wieku, ale momentem, w którym dostępny jest dla Ciebie szczególny rodzaj magii? Z okazji Twoich urodzin mogę wykonać dla Ciebie rytuał urodzinowy, który sprawi, że Twoje życie zyska mnóstwo niezapomnianych chwil i pozytywnych niespodzianek. Poczuj magię urodzin jak nigdy dotąd. Wydobędę, wzmocnię i użyję dla Ciebie pozytywne energie związane z dniem Twoich narodzin. Czas od urodzin do urodzin to nie tylko kolejny rok, to czas, abyś kroczył ścieżką pełną radości, spełnienia i miłości. Rytuał ten pozwoli Ci otworzyć serce na nowe doznania. Zapomnij o stresie i troskach zamiast tego. Przywitaj nadchodzący czas z uśmiechem na twarzy i otwartym sercem. Po przeprowadzeniu tego wyjątkowego rytuału urodzinowego czekają Cię między innymi niezapomniane urodzinowe prezenty od losu, magiczne doznania i pozytywne przeżycia przez cały nadchodzący rok do następnych urodzin, zrealizowanie ukrytych marzeń i celów związanych z życiem osobistym i zawodowym, obfitość, radość i miłość, które zapełnią Twoje dni. Dołącz do grona tych, którzy już skorzystali z magii moich rytuałów i ciesz się niepowtarzalnymi chwilami życia. Podaruj sobie niezwykłe urodziny, które zapamiętasz na zawsze. Wyślij mi prywatną wiadomość, aby dowiedzieć się więcej o rytuale urodzinowym. Niech te urodziny staną się punktem zwrotnym w Twoim życiu. Rytuał możesz zamówić także dla innej osoby jako prezent oraz wykonać go nawet kilkanaście dni przed urodzinami oraz po urodzinach. Tylko w tym czasie dostępna jest magia urodzinowa. Wybierz magię, wybierz zmianę, wybierz rytuał urodzinowy, stworzę dla Ciebie magiczne wspomnienia na cały rok. Wróżbita Łukasz Wencka.